Dzień dobry.
Dobry.
Prosiła mnie pani, żebym nakręcił ten materiał, że coś się przydarzyło specjalnego.
No wprowadził się jakiś nowy koleś w wieku takim produkcyjnym. No i w nocy kiedyś wstaję do łazienki, słyszę jakiś kurwa, co to coś, coś mi to śmierdzi. Jakiś kurwa, wiesz, stukanie, ale takie, wiesz, jakby wiesz. No, rozumiesz. No i później, słuchaj, minęło trochę znowu. Jakieś kurwa szuranie, wiesz, jakby przesuwał meble, wiesz. Ale te szuranie takie, takie w wersji takiej yy, nietypowej, rozumiesz, z takim piskiem. Tak wiesz, jak to czasami stare wieko takie, wiesz, od, od, od skrzyni, od...
I to zazwyczaj w nocy się dzieje, tak?
To się dzieje w nocy. No, punktualnie o dwunastej, czujesz to? Tak. Dziwne rzeczy się dzieją.
A rozmawiała pani z sąsiadami na ten temat?
Jeszcze nie, ale się przymierzam. No.